Cześć, zapraszam Was do jedenastej lekcji serii Język niemiecki od poziomu A zero. Dzisiaj powiemy sobie o stopniowaniu przymiotników. Stopniowanie przymiotników, czyli długi, dłuższy, najdłuższy. I właśnie o tym sobie dzisiaj powiemy, jak e, tworzyć z przymiotników stopień wyższy i stopień najwyższy, a także powiemy sobie o tym, jak budować mm, zdania z przymiotnikami w stopniu równym, z przymiotnikami w stopniu wyższym i z przymiotnikami w stopniu najwyższym. Positiv, komparativ, superlativ to właśnie oznacza stopień równy, stopień wyższy i stopień najwyższy. Możemy podzielić przymiotniki na trzy grupy, czyli przymiotniki te, które odmieniają się regularnie, od których tworzymy stopień wyższy i najwyższy w sposób regularny. Te przymiotniki, które można powiedzieć również są regularne, ale dodatkowo dochodzi umlaut. I trzecia grupa to te przymiotniki, które, mm, których stopień wyższy i najwyższy musimy nauczyć się na pamięć, ponieważ są one nieregularne. Jeżeli przymiotnik, jeżeli od przymiotnika tworzymy stopień wyższy i najwyższy w sposób regularny, to weźmy sobie przymiotnik billig. Billig oznacza tani, ale w stopniu wyższym, żeby być tańszy, dorzucamy końcówkę E R. I w ten sposób będziemy właśnie y, tworzyć stopień wyższy od tych przymiotników, które właśnie w sposób y, regularny y, tutaj tworzą y, stopień wyższy i najwyższy. Czyli jeżeli przymiotnik w regularny sposób tworzy stopień wyższy, najwyższy, to w stopniu wyższym dorzucamy końcówkę E R. Zwróćcie uwagę na to, że jeżeli przymiotnik tutaj kończy się na g, to czytamy billig, jak si. Ale jeżeli to g jest już w środku naszego wyrazu, to czytamy już jak g, czyli billiger. Billig, billiger. I końcówkę E R zawsze jak A, prawda? Z tym już zetknęliśmy się wcześniej, na przykład przy takich wyrazach jak Mutter, Vater, Schwester. Czyli mamy billig, billiger. W stopniu najwyższym z przodu dajemy am, a z tyłu sten, czyli am billigsten.
I zawsze pamiętamy o tym, że stopień wyższy czy najwyższy tworzymy od tej naszej e, podstawowej formy, czyli od formy billig, schnell, schön czy dick. Czyli bierzemy tą naszą podstawową formę, do niej dorzucamy E R w stopniu wyższym lub sten i z przodu am w stopniu najwyższym, czyli billig tani, billiger tańszy, am billigsten najtańszy. I w ten sam sposób działamy z pozostałymi przymiotnikami. Schnell oznacza szybki, schneller szybszy, am schnellsten najszybszy. Schön ładny, schöner ładniejszy, am schönsten najładniejszy. Dick gruby, dicker grubszy, am dicksten najgrubszy. Ym, warto też sobie zanotować te przymiotniki, by znać ich po prostu znaczenia, bo e, przy okazji zagadnienia gramatycznego również poszerzamy słownictwo. Ale jeżeli e, przymiotniki są jednosylabowe i mają samogłoskę, do której możemy dodać umlaut, jak na przykład alt, to poza tymi końcówkami, o których mówiliśmy sobie przed chwilą, dodajemy dodatkowo umlaut właśnie nad tą samogłoską. A umlaut możemy dodać albo nad samogłoską A, albo nad samogłoską O, albo nad samogłoską U. Czyli mamy alt, älter, am ältesten, groß, größer, am größten, lang, länger, am längsten oraz na końcu gesund, gesünder, am gesündesten. Przetłumaczmy sobie jeszcze te przymiotniki. Alt to stary, älter starszy, am ältesten najstarszy. Groß duży, größer większy, am größten największy. Lang długi, länger dłuższy, am längsten najdłuższy. Gesund zdrowy, gesünder zdrowszy, am gesündesten najzdrowszy. To jest nasza druga grupa przymiotników. Tak na dobrą sprawę możemy powiedzieć również, że one są regularne, bo mamy zasadę, w jaki sposób tworzymy stopień wyższy i najwyższy. A jeżeli jest zasada, to możemy powiedzieć właśnie, że one również są regularnymi, regula-, w regularny sposób tworzą stopień wyższy i najwyższy te przymiotniki. No i trzecia grupa to przymiotniki nieregularne. Gern, chętnie, lieber, chętniej, am liebsten, najchętniej. Gut, dobrze, besser, lepiej, am besten, najlepiej. Hoch, wysoki, höher, wyższy, am höchsten, najwyższy.
Viel, wiele, dużo, mehr, więcej, am meisten, najwięcej. Z tymi przymiotnikami możemy oczywiście tworzyć różnego typu zdania. W stopniu równym możemy tworzyć zdania, na przykład chleb jest tak tani jak, mm, jak mleko. Czyli widzimy tutaj jest pewien spójnik wiążący. Tak jak chleb jest tak tani jak mleko. I właśnie w stopniu równym takim spójnikiem wiążącym jest tak jak i to jest po niemiecku so wie. Czyli na przykład er ist so schnell wie ich. On jest tak szybki jak ja. Czyli to tak pojawia nam się przed przymiotnikiem, a jak przed tą rzeczą, która jest również tak tania, tak szybka, tak piękna, tak gruba, tak ładna, jak właśnie ta osoba. Czyli jeżeli chcielibyśmy powiedzieć chleb jest tak tani jak masło, to powiedzielibyśmy das Brot jest, czyli ist. Teraz właśnie to tak, so, tani, billig, jak, czyli wie, Milch. Chleb jest tak tani jak masło. Widzimy nawet, że to jest takie dość polskie tłumaczenie, bo w tych samych miejscach pojawia się tak, jak, co w, języ- w zdaniu polskim. Czyli naszym spójnikiem wiążącym w stopniu równym jest so, wie. W stopniu wyższym naszym spójnikiem wiążącym jest als, czyli na przykład mm, chleb jest tańszy niż masło. Ym, tutaj mamy przykład Er ist schneller als ich, czyli on jest szybszy niż ja. I też widzimy, że to, to niż pojawia się w tym samym momencie w zdaniu, co w języku polskim. Tutaj chcielibyśmy na przykład powiedzieć, chleb jest tańszy niż masło, to powiemy das Brot, chleb jest, czyli ist, tańszy, billiger, niż, czyli als, die Butter oder Butter, masło. W stopniu najwyższym powiem, mówimy po prostu, że coś jest najtańsze, najszybsze, najgrubszy, najzdrowszy i tak dalej. Więc tutaj e, spójnika wiążącego praktycznie nie używamy. Możemy e, gdzieś znaleźć, że takim spójnikiem wiążącym w stopniu najwyższym jest von, czyli możemy powiedzieć, on jest najszybszy ze wszystkich, ale nie ma takiej potrzeby i, i jakby dodawanie tego von Nie ma tutaj dla nas takiego znaczenia. Po prostu mówimy, że coś jest bądź ktoś jest najszybszy, największy, najwyższy. I jeżeli chcemy powiedzieć, że chleb jest najtańszy, to po prostu powiemy das Brot ist, czyli jest, najtańszy to am billigsten. Am billigsten. Warto sobie z każdym przymiotnikiem zbudować tego typu zdania, by po pierwsze zapamiętać spójniki wiążące i jak z nimi budować zdania, a po drugie, by utrwalić sobie mm, stopniowanie przymiotników. Nasze obrazki doskonale pokazują, w jaki sposób stopniujemy przymiotniki. Zacznijmy od jabłek. Groß, größer, am größten. I jeżeli chcemy ułożyć zdania właśnie z tymi przymiotnikami, z tymi jabłkami, możemy powiedzieć Der erste Apfel ist groß, czyli pierwsze jabłko jest duże. Nie mamy tutaj nic innego do porównania, żeby powiedzieć pierwsze jabłko jest tak duże jak coś, dlatego nie użyliśmy tutaj tego spójnika wiążącego. Jednak jeśli chcielibyśmy tutaj porównać to pierwsze jabłko z czymś innym, na przykład pierwsze jabłko jest tak duże jak gruszka, to powiedzielibyśmy Der erste Apfel ist so groß wie eine Birne, czyli pierwsze jabłko jest tak duże jak gruszka. Größer, czyli większy. Der zweite Apfel ist größer als der erste Apfel, czyli drugie jabłko jest większe niż pierwsze jabłko. I am größten, największy, der dritte Apfel, trzecie jabłko, der dritte Apfel ist am größten, trzecie jabłko jest największe. Dick, dicker, am dicksten, gruby, grubszy, najgrubszy. Das erste Schwein, pierwsza świnia, das erste Schwein ist dick. Tu również nie mamy nic do porównania, dlatego nie mamy spójnika wiążącego so, wie. Spójniki wiążące nie są obligatoryjne, więc możemy po prostu użyć sobie przymiotnika w stopniu równym, wyższym, najwyższym, nie używając spójnika wiążącego, a możemy użyć. To zależy od tego, co chcemy przekazać. Das zweite Schwein ist dicker als das erste Schwein. Und das dritte Schwein ist am dicksten. I trzecia świnka jest najgrubsza. W ten sposób warto zbudować sobie zdania, e, posiłkując się tymi e, rzeczownikami, które już poznaliśmy, oraz tymi przymiotnikami, które pojawiły się w naszej tabeli.
By komunikować się w języku obcym, potrzebujemy ym, dużą liczbę słów. By one umożliwiły nam budowę zdań, by one umożliwiły nam wyrażenie tego, co chcemy właśnie powiedzieć. Poznamy dzisiaj kilka czasowników, kilka dość ważnych czasowników, które mogą przydać nam się w takiej codziennej rozmowie w języku niemieckim. Czasownik sagen oznacza mówić. Sagen. Na przykład ich sage viel, ja dużo mówię. Ja mówię, że ich sage das, jednak spójnik das, że dopiero poznamy w kolejnych lekcjach. Denken, myśleć. Ich denke, ja myślę. Wissen, wiedzieć. Czasownik wissen jest czasownikiem nieregularnym. Odmiana znajduje się tutaj. Ich weiß, ja wiem. Du weißt, ty wiesz. Er, sie, es weiß, on, ona, ono wie. Wir wissen, my wiemy. Ihr wisst, wy wiecie. Sie, sie wissen, oni wiedzą. Pan, pani, państwo wiedzą. Bleiben, äh, geben, Entschuldigung, geben oznacza dawać. Na przykład ich gebe ein Geschenk, ja daję prezent. Ja daję komu czemu mojej mamie prezent. Ich gebe komu czemu, czyli datyw, meiner Mutter ein Geschenk. I czasownik geben jest również czasownikiem nieregularnym. Ich gebe, du gibst, er, sie, es gibt, wir geben, ihr gebt, sie, sie geben. Kolejny czasownik to bleiben, oznacza zostawać, pozostawać. Na przykład ja pozostaję w domu, bo jestem chora. Ich bleibe zu Hause, denn ich bin krank. Spójnik denn znamy już. Denn oznacza bo, ponieważ i po denn jest osoba, czasownik, reszta zdania. Arbeiten oznacza pracować. Czasownik arbeiten odmienia się w sposób regularny, jednak na jedną rzecz trzeba zwrócić tutaj uwagę. Jeżeli odetniemy końcówkę E N od czasownika arbeiten, kończy się nam temat czasownika na literę T. I wtedy, gdy mówimy ich arbeite, jest ok, mamy końcówkę E. Du arbeitest. Bardzo trudno jest wypowiedzieć, dlatego dodatkowo, jeżeli temat czasownika kończy się na T, dorzucamy jeszcze literkę E w drugiej i trzeciej osobie liczby pojedynczej oraz w drugiej osobie liczby mnogiej, czyli ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet i sie, sie arbeiten.
Yy, czyli arbeiten, pracować. Yy, na przykład ich arbeite in der großen Firma. Die Firma, firma ma rodzajnik die. Jeżeli pracujemy w, w budynku instytucji, to użyjemy przyimka in. Mamy pytanie, gdzie pracujesz, więc in będzie łączyło się z datywem, czyli in der. Chcemy powiedzieć w dużej firmie. Rodzajnik został zmieniony przez przypadek, w związku z tym końcówka przymiotnika będzie en. In der großen Firma. Ich arbeite in der großen Firma. Beginnen oznacza zaczynać, rozpoczynać. Na przykład ja zaczynam pracę o siódmej. Ich beginne um sieben Uhr meine Arbeit. Ich beginne. Czasownik beginnen jest czasownikiem regularnym. Ich beginne um sieben Uhr, ponieważ jak najbliżej czasownika znajduje się określenie czasu. Meine Arbeit, praca to die Arbeit, dlatego będzie meine Arbeit. Bekommen oznacza otrzymywać. Ich bekomme ein Geschenk, ja otrzymuję prezent. Besuchen oznacza odwiedzać. Ich besuche kogo co? Deinen Onkel. Ja odwiedzam twojego wujka. Ich besuche meinen Vater und meine Mutter. Ich besuche ihre Oma. Ja odwiedzam jej babcię. To jest też dobry czasownik do przećwiczenia, do przypomnienia sobie zaimków dzierżawczych, czyli mój, twój, jego i tak dalej. Schreiben oznacza pisać. Der Brief to list. I możemy na przykład powiedzieć sobie zdanie: ja piszę list i schreibe kogo co einen Brief, ponieważ der zmienił nam się na den, a ein na einen w akuzatywie. Sprechen oznacza rozmawiać. Czasownik sprechen jest czasownikiem nieregularnym. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr sprecht, sie, sie sprechen. Na przykład my dużo rozmawiamy, wir sprechen viel. I suchen oznacza szukać. Na przykład ja szukam mojego psa i suche, kogo co szukam. Pies ma rodzajnik der, dlatego będzie ich suche meinen Hund. Ja szukam mojego psa. Budujcie sobie zdania z tymi nowo poznanymi czasownikami. Nie zapomnijcie o ich, o tych czasownikach, które mają nieregularną odmianę przez osoby. To wszystko w dzisiejszej lekcji i zapraszam do kolejnej.